Саша, как хорошо, как нет.
Хорошо, хорошо.
Нет, блядь.
Э? Да? Иди нахуй, пошел нахуй.
Когда? Жопа ебана, блядь.
Пошел нахуй в пиздец. Andrzej, tańcuj. Ojciec najebany, matka jest pijana. Wszyscy piją spiryta, jak piją to do rana. U żaluzji jest domowa, wszyscy pojebani. Jak wchodzi tu komornik, to nie z drzwiami, tylko z psami. Ojciec bezrobotny, matka leci liść. Matka robi polbruk, będzie później za co pić. Leci dzisiaj grubo, żaluzja Russian techno. Matka się coś stawia, ojciec jej do ryja beknął. Matka już ze Sławkiem, znowu pali lufę. Bierze se trzy buchy, potem grubo żyga w pufę. Matka krzyczy daj mi proch, Sławek grubo wali w noch. Grube loty Kamil Stoch, ojciec zasnął jebie szczoch. Wpada do nas Siergiej, częstuje mnie Władem. Mówi do mnie priwiet, potem kręci bączki kładem. Z nami twoja matka, znowu ją ruchali. Myślałem, że to jaja, faszerował ją Witali. Znowu Media Expert, oglądam przez szybę. Widzę twoją matkę, patroszy mi rybę. Teraz wjeżdża Sasza, coś go tu wygina. Wali drugą setę, je mielone z mokasyna. Leci mortadela, zaraz będę srać. Siedzi ze mną Andrzej, job twoja mać.
Блядь, нахуй.